Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A na początku chciałem serdecznie pozdrowić następujące osoby. Gabel z kanału Let's Play Gabel sześćdziesiąt cztery, Kacper Foryś, Bartosz Szymczak, Bartek T V i Kuba Skorupa, więc dla was pięciu serdeczne pozdrowienia z mojej strony. Jedziemy dalej z kolekcją Update Edition FIFA trzydzieści pięć dwa tysiące siedemnaście i dlatego w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla was unboxing naprawdę ciekawego, jak dla mnie, według mnie najciekawszego produktu z tej edycji, czyli duża puszka kolekcjonera zawierająca osiem saszetek i cztery karty z limitowanej edycji. Właśnie dlatego uważam, że jest to najciekawszy produkt, aż cztery limitki. Tego chyba jeszcze w historii Panini, że tak powiem, w puszkach nie było jeszcze, więc bardzo fajnie. To wszystko kosztuje razem niecałe trzydzieści dwa złote, więc naprawdę mega się opłaca, jak dla mnie, więc ja jestem zadowolony z tego produktu i już bardzo się cieszę, jestem ciekaw, co uda nam się w tej oto dużej puszce trafić, a do unboxingu przejdziemy zaraz, bo warto omówić to, co działo się ostatnio w Europejskiej Lidze Mistrzów, bo tam odbyło się losowanie i znamy już pary ćwierćfinałowe Ligi Mistrzów. No naprawdę szykuje nam się bardzo ciekawe spotkania. Ja zaraz wam oczywiście powiem, kto zagra z kim. Ja się już cieszę, to jest prawdziwa Liga Mistrzów, te najlepsze zespoły przeciwko sobie. Już się szykuje ta najbardziej gorąca, gorętsza faza i naprawdę może być bardzo ciekawie. Pierwsze spotkanie Leicester City kontra Atletico Madryt. Tutaj faworyt jest tylko jeden. Wiadomo, Lisów nie można przekreślić, ale po świetnym sezonie mistrzowskim teraz jest znacznie gorzej. W Premier League walczą ze spadkiem. Co prawda wyeliminowali Sevillę, inny hiszpański klub, to teraz Atletico będzie im bardzo ciężko. Myślę, że Simeone nie ma niż, już nic do stracenia z klubem. Atletico ma małe szanse na, li-, na Ligę Hiszpańską, a z Ligą Mistrzów nie chce się pożegnać. Przecież już dwa razy dotarli do finału, więc pokazuje, że są w stanie te rozgrywki wygrać, tylko właśnie brakuje tego ostatniego, tej kropki nad i w finale. I to już dwa razy z Realem Madryt, największym rywalem. Drugie takie spotkanie Borussia Dortmund A S Monaco. Spotkanie, które mnie bardzo pewnie zaciekawi jako fan Borussii, ale rywal na pewno nie można zaliczyć do, do najłatwiejszych. Wiadomo, moż-, mogło być ciężej, Barca, Real i tak dalej, ale Monaco też jest bardzo mocnym przeciwnikiem. No ta nieprzewidywalność tego zespołu, no widać te młode talenty. W obronie, co, co ciekawe, też Kamil Glik, więc będzie taki crash między y, Kamilem Glikiem a Łukaszem Piszczkiem w obronie. Czy oni się w ogóle spotkają w tym spotkaniu y, jeden na jeden? Myślę, że nie, ale na pewno może być to y, pod względem nas Polaków bardzo ciekawe spotkanie. Pokazali już w meczu z Manchesterem City, że nie można ich lekceważyć. Pierwsze spotkanie City pięć do trzech, trzy cenne gole na wyjeździe, więc to pokazuje, że potrafią grać i u siebie, i na wyjeździe, bo u siebie również zdobyli trzy bramki, stracili tylko jedną i awansowali. Podobny cyrk odstawili też yy, z drużyną angielsk-, z angielskiej Premier League jakieś dwa lata temu, yy, gdzie Wyeliminowali Arsenal. Każdy stawiał ich na porażkę, jednak udało im się awansować. Tak samo było z Manchesterem City, więc ja bym tutaj Monaco absolutnie nie przekreślał. Oczywiście trzymam kciuki za Borussię, ale to będzie naprawdę bardzo ciekawe meczycho. Następne spotkanie i to to jest chyba najciekawsze według mnie. Bayern Monachium, Real Madryt, totalna hammer tak zwany po niemiecku. Niesamowite spotkanie, na pewno yy, cała Europa będzie się tym emocjonować, że te dwie drużyny spotkały się już w ćwierćfinale. Yy, no jedna z tych drużyn już odpadnie yy, bardzo wcześnie, więc yy, czy to dla Barcelony będzie dobrze, zobaczymy. Yy, z tego co słyszałem, bookmacherzy stawiają, że Bayern Monachium jest tutaj faworytem, minimalnym faworytem. Ja bym tutaj obstawiał bardzo ciężko i możliwe nawet, że ten pojedynek zakończy się w rzutach karnych, albo jedna z drużyn będzie miała taki przebłysk, że po prostu drugą drużynę zmiażdży. Takie są dwa moje scenariusze. Tak było ostatnio w półfinale trzy lata temu, jak Real yy, rozbił Bayern Monachium cztery do zera. W pierwszym meczu u siebie wygrali jeden do zera, na wyjeździe na Allianz Arena nie, nie dali Bawarczykom już żadnych szans. I czy to może się powtórzyć? Jasne, że może się to powtórzyć, ale z drugiej strony również Bayern może zmiażdżyć Real Madryt. Wszystko jest możliwe. Te drużyny już kilka razy się ze sobą pojedynkowały w półfinałach Ligi Mistrzów. No i zobaczymy, kto awansuje. Teraz obie dwie drużyny będą walczyli o ten półfinał, a nie zmierzą się w półfinale. I czwarte spotkanie, spotkanie Barcelony kontra Juventus Turyn. Yy, taka jakby powtórka z finału yy, Ligi Mistrzów sezonu dwa tysiące czternaście piętnaście, gdzie Barca była górą. Na pewno Juve będzie chciał się odrewanżować. Na pewno nie będzie to łatwy przeciwnik, bym powiedział na porównywalnym poziomie co Paris Saint-Germain, ale będzie to również bardzo ciekawe spotkanie. Oczywiście liczę na to, że Barca awansuje po takim emocjonalnym spotkaniu. Nie wyobrażam sobie, żeby tak łatwo udało im się po prostu wszystko przekreślić i odpaść, i odpaść z, z Ligi Mistrzów. Bookmacherzy stawiają, że Barca wygra dość, dość gładko, ale ja bym tak nie, nie powiedział. Będzie to ciekawe spotkanie i mam nadzieję, że z happy endem dla mnie. Piszcie oczywiście wasze typy w komentarzach, jak sądzicie, kto awansuje. Wiadomo, jeszcze jest trochę wcześnie, bo formy drużyn mogą się zmienić do tych spotkań jeszcze miesiąc, więc wszystko może się jeszcze wydarzyć, wszystko może się zmienić. Na razie Francji Monaco jest liderem, kto wie jak będzie za miesiąc. Czy drużyna A S Monaco już nie będzie liderem, czy już psychicznie nie będzie to ta sama drużyna. Przekonam się już niedługo. Oczywiście dokładne typy do tych spotkań na, na filmiku powiem wam tuż przed spotkaniem, tuż przed meczem, ale do tego jeszcze musimy trochę poczekać. A teraz już jedziemy z Ligą Mistrz, z FIFA trzydzieści pięć, duża puszka, bo też jestem bardzo ciekaw tej oto, tej oto super puszeczki. Zaczynamy Update Edition FIFA trzydzieści pięć, osiem saszetek plus cztery limitki.
No to co, zaczynamy z unboxingiem dużej puszki z FIFA trzydzieści pięć dwa tysiące siedemnaście UPDATE Edition. No i puszka z tej UPDATE Edition jest praktycznie taka sama jak z normalnej FIFA trzydzieści pięć, jak widzicie nawet tutaj w tle, więc będzie to moja czwarta taka puszka czarna z tej edycji, więc naprawdę bardzo fajnie, moja kolekcja puszek się powiększa. Jedyna taka różnica jest taka, że po prostu mamy tutaj taką folikę naciągniętą, która nam pokazuje, że jest to yy, trochę inna zawartość i oczywiście z UPDATE Edition zawiera osiem saszetek plus cztery karty z limitowanej edycji, takim dużym drukiem na, na, napisane, żeby każdy wiedział UPDATE Edition. No i co zauważyłem, że po lewej stronie puszki mamy tutaj y, jeden y, design saszetki, a po drugiej stronie oczywiście ten drugi y, z Messim czy Radowiczem między innymi, więc tak to wygląda. Jeszcze raz przybliżę wam puszka trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt, więc dla mnie spoko cena i ja zaczynam od razu z unboxingiem. Już nieraz taką puszkę sobie otwieraliśmy. Naprawdę ciekawa sprawa, cztery limitki i z tego co wiem, co widziałem w unboxingach, można trafić nawet Cristiano Ronaldo, więc naprawdę może być bardzo ciekawie i mam nadzieję, że mi się go uda dzisiaj trafić, byłoby to bardzo prestiżowa limitka. Więc tak to wygląda. Oczywiście zmienia się też ta gazetka, bo było przecież gazetka w ostatniej <clears throat> edycji FIFA trzydzieści pięć. Tutaj mamy podobną gazetkę, no i tak, tutaj wycinki z kart, chociażby tutaj właśnie Winter Star, Edinson Cavani. Tą kartę już trafiłem w ostatnich odcinkach. I tutaj oczywiście wszystkie drużyny, które biorą udział w update'cie, więc tutaj się nic nie zmienia praktycznie, jeśli chodzi o drużyny co do <clears throat> tamtej edycji. Mamy tutaj dwóch, dwie limitki, ale limitki wiecie co, zrobimy sobie tak, że będę wam co dwie saszetki pokazywał limitki. Tutaj wiem, że limitki są przodem, więc zrobimy sobie tak. O, wszystko nam się, moi drodzy, wysypało. Więc zrobimy, moi drodzy, tak. osiem saszetek, zobaczymy, czy wszystko jest w porządku. Limitki sobie położymy tutaj. I mamy tak, moi drodzy. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem saszetek, więc nas Panini oczywiście nie oszukało. Zamykamy puszkę. Kładziemy tutaj na bok i jedziemy, moi drodzy, saszetki, jedziemy, podzielimy sobie szybciutko, żeby było lepiej. No to co, moi drodzy, zaczynamy. Pierwsza saszetka i po pierwszych dwóch otworzymy, zobaczymy sobie pierwszą limitkę. Zaczynamy, pierwsza saszetka, inauguracja dużej puszki. Jeśli fajnie pójdzie, to myślę, że może uda nam się jeszcze taki jeden unboxing zrobić. I mamy tak, Dani Carvajal, Real Madryt, Federico Fazio, A S Roma, Abdulrahman Baba, Schalke, Diogo Figueiras, zawodnik Olympiakosu, Pireus, tutaj mamy jeszcze Hakim Ziyech, a kartą specjalną jest Sporting Lizbona jedenaście. Pięknie, bo tej karty oczywiście nie miałem. Moja czwarta karta jedenaście. Rui Patricio na obronie Schelotto, Coates, yy, Nelson Semedo, Zeegelaar, dalej Gelson Martins, yy, William Carvalho, Adrien Silva, Bruno Cesar i dwójka napastników Dost i Campbell. Więc tak wygląda jedenastka drużyny Sporting Lizbona. Jedziemy dalej z drugą saszetką i po tej pierwsza limitka. Pewnie też jesteście ciekawi, tak samo jak ja. Więc jedziemy. Bazówki oczywiście tutaj będą na bok. I mamy tak, Daniel Amartey, Ricardo Centurion, Daniele Rugani, Juventus Turyn, Felix Paslak. Tutaj mamy jeszcze Oliver Torres, F C Porto, a tutaj mamy, moi drodzy, też oczywiście nową kartę, kartę specjalną Seba. Seba, no fajne naprawdę y, imię. Seba, Brazylijczyk z barw, w barwach Olympiakosu, więc piękna karta. Dwie nowe oczywiście w mojej kolekcji. Na razie oczywiście tych najcenniejszych nie trafiliśmy. No i pierwsza, yy, moi drodzy, limitka Toni Kroos. No niestety, yy, pech tak chciał, los tak chciał, że już jest to moja powtórka Toni Kroos. No limitek jest dużo, a jednak tutaj nam się powtarza yy, ten zawodnik. Ale no cóż, naprawdę nie ma co się załamywać. Jedziemy dalej. Kolejna saszetka, trzecia saszetka. Messi oczywiście na niej. Jedziemy. Tutaj teraz będę wiedział, że przedostatnia karta jest specjalna. Presnel Kimpembe. Dalej João Schmidt, São Paulo, Pen Panagiotis Retsos, Davison, Davinson Sanchez, Kolumbijczyk w barwach Ajaxu, Sener Uzbayrakli, zawodnik Fenerbahce i tutaj jest Lionel Messi! Piękna karta, ależ jaja, no niesamowita sprawa. Coś pięknego, ależ ta puszka już jest udana, mimo tej limitki Krosa. Bardzo się cieszę. Lionel Messi, chyba najpiękniejsza karta, jaką mogą trafić w Winter Stars. Popatrzcie na te statystyki. dwadzieścia meczy, dwadzieścia trzy bramki dotychczas w tym sezonie. Niesamowita skuteczność Messiego. Coś niesamowitego. Nie jestem do końca pewien, czy są tutaj brane pod uwagę tylko y, bramki w, w lidze hiszpańskiej, ale tak mi się wydaje, że to jest to. Piękna karta. W tle śnieg oczywiście Lionel Messi Winter Star. Zdecydowanie zasłużył sobie Messi tą kartę. dziewięćdziesiąt dziewięć na ataku. Świetna karta, już jestem bardzo zadowolony. No i no, coś pięknego. Unboxing będzie, myślę, że jeszcze się rozkręcał, bo jeszcze mamy dużo do otwierania. Nawet nie jesteśmy w połowie, a już naprawdę świetnie się to wszystko udaje. Luca Digne, on z Barcelony mi jako jedyny tylko wpada. Gino Peruzzi, Boca Juniors. Dalej mamy Florian Trinks, Ferencvarosi. Alex Muraya, jest to zawodnik Flamengo, Alex Moreira i Alex Telles. I tutaj mamy, moi drodzy, kolejną kartę Winter Star z mojego też ulubionego klubu, Pierre-Emerick Aubameyang. Coś niesamowitego. dwadzieścia dwa mecze i dwadzieścia bramek, więc trochę słabsza średnia od Messiego, ale wciąż genialna. Pierre-Emerick Aubameyang, cóż za unboxing, niesamowity. Moja czwarta karta Winter Star. Pierre-Emerick Aubameyang, dziewięćdziesiąt dwa na ataku, świetna karta, ale super, bardzo jestem zadowolony. I pojedziemy sobie z tą limitką pomocnik i jest to Max Meyer, niemiecki zawodnik, tak samo jak Toni Kroos. Tej oczywiście nie miałem, fajna limitka naprawdę, co prawda mało prestiżowa, ale ważne, że jest nowa. Max Meyer, Schalke, świetnie. Młody zawodnik, jeszcze przed nim wszystko jest. No, jak wiemy, Schalke słynie tutaj z tych naprawdę młodych, dobrych zawodników utalentowanych. Zostały nam cztery saszetki, no i jedziemy z nimi. Jedziemy kolejną saszetką. No naprawdę super unboxing, nie spodziewam się, że aż tak dobrze pójdzie. Jeszcze czekamy na kartę Game Changer. Marc Bartra, Andres Chavez, São Paulo, Naldo z Schalke, Nico Gaitan, jest to zawodnik Atletico. Ponownie Oliver Torres. I tutaj mamy pięknie jedenastkę z F C Porto, też oczywiście nowa, więc jedenastkę mamy z Porto i ze Sportingu Lizbona, dwie portugalskie drużyny, fajnie. Szkoda tylko, że obie nie grają już w Lidze Mistrzów, jedynie została Benfica, więc trzeci portugalski jeszcze zespół, topowy. No i na bramce oczywiście Casillas, obrona Maxi Pereira, Felipe, Mar- Ivan Marcano, Alex Telles, Otavio, Pereira, Corona, tutaj na dziesiątce Oliver Torres i na ataku André Silva, młodziutki i Diego Jota. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Świetna karta. Zostało nam jeszcze, moi drodzy, trzy saszetki i po tej saszetce, jaką teraz będę otwierał, pokażę wam kolejną limitkę. Jedziemy! Tę saszetkę od razu się łatwiej otwiera ze względu na te ząbki. Dobrze, że Panini to wprowadziło. Zobaczymy, czy długotrwale. I mamy tak, Thiago z Atletico i tutaj chyba będzie pusty. Nie, nie będzie pustego przebiegu. Thomas Andrade, River Plate, Andre Onana, Ajax, Christian Pulisic, jest to zawodnik Borussii Dortmund. Po raz kolejny Şener Özbayrakli. I tutaj jest, no fajny unboxing, no układa się wszystko genialnie. Proszę, Michał Kucharczyk. On strzelił bramkę, która dała Legii awans do Ligi Mistrzów. Michał Kucharczyk w meczu z Dundalk. Tutaj przejmuje piłkę na klatę, pewnie w meczu jednym z Ligi yy, Polskiej, z Ekstraklasy. Tutaj widać piłkę R J. Pięknie. Michał Kucharczyk, fans favorite, druga nowa karta fans favorite. Więc no po prostu jest super, jest super, nie mam co narzekać w ogóle. I pokazuję wam, moi drodzy, teraz kolejną limitkę. Weźmiemy sobie może Tom, o, o, napastnik i jest to, jest to Brown Ideye, jest to zawodnik z Olympiakosu. Olympiakos, już kolejny zawodnik Olympiakosu na karcie Fans teraz. On występował, jak się nie mylę, na karcie bazowej z podstawowej edycji, teraz Brown Ideye znalazł się na limitce z update'a. Pięknie, więc naprawdę fajnie. Ronaldo nie ma, ale jeszcze jest jedna limitka, zobaczymy. Jedziemy dalej, przedostatnia saszetka w dzisiejszym unboxingu, jakże udanym. Myślę, że pusty przebieg się jeszcze trafi, chyba że będziemy mieli farta. Ale o tym nie ma co myśleć. I mamy tak. Ahmed Musa, zawodnik Leicester. Javi Martinez, tej bazówki również nie miałem, tak samo jak Musa, więc fajnie. Andre Martins, Leandro Paredes, Ruben Semedo i, moi drodzy, świetnie, nowa karta Game Changer, Lucas, Lucas Moura, Paris Saint-Germain, świetna karta, Game Changer. Ja wam podkreślam, że te karty mi się tak podobają. Tak samo jak karta Winter Star, albo nawet lepiej, o, wystrzeliła mi nawet karta Lucas, skrzydłowy z Paris Saint-Germain. Tutaj w akcji, tutaj jego twarz, połowa twarzy tak naprawdę. Asysty między dwa tysiące trzynastym a szesnastym roku trzydzieści pięć. Możemy trochę, moi, moi drodzy, to przesunąć. O, zrobimy sobie tak. Jeszcze jedna karta specjalna, która będzie pewnie tutaj. No i jedziemy. Chwytamy po ostatnią saszetkę i potem pokażę wam ostateczną limitkę. No naprawdę świetny unboxing. Więc no ta puszka naprawdę się bardzo opłaca. Polecam wam wszystkim tą puszkę zakupienia. Dużo taniej wychodzi niż yy, ta z podstawowej edycji. Wiadomo, dwie saszetki mniej, ale to nic. Diego, Juan Cuadrado, Arturo Mina, Mateo Kovacic, Real Madryt. Mamy też Roberta Maka, słowackiego zawodnika. Grał kiedyś w Bundeslidze, dzisiaj w Zenicie. I na końcu jeszcze Eleven, też nowa oczywiście, świetnie. Jest to Schalke zero cztery na bramce Fährmann, obrona Höwedes, Naldo i Nastasic. Co ciekawe, tylko trzema obrońcami Schalke gra. Potem, no jednak tutaj środek pola jest bardzo osaczony i no jest to pewnie mocny punkt, ale Schalke w tym sezonie nie radzi sobie aż tak dobrze. Geis i Goretzka na szóstce, na skrzydłach Szypf i Kolasinac, co ciekawe, został z obrońcy zrobiony w skrzydłowego. Na dziesiątce gra Bentaleb, no i na ataku, co ciekawe, Majer, no tego to się w ogóle nie spodziewałem. Majer zawsze grał gdzieś tutaj w tych rejonach, a tutaj na ataku i Choupo-Moting. Więc tak wygląda jedenastka F C Schalke. Piękna karta. I na końcu ostatnia limitka. Zobaczymy, czy jeszcze będzie Ronaldo. Nie ma Ronaldo, ale jest inny gwiazdor. Neymar Junior. Przepiękna karta na koniec. No z takiego, takiego zakończenia się nie spodziewałem. Przepięknie. Neymar Junior. Świetna karta. Brazylijczyk. Coś pięknego.
sto tylko na ataku, to mnie bardzo dziwi, ale to nie ma znaczenia. Ważne jest, że piękna jest ta karta. I cztery świetne limitki, które tutaj widzicie. Kroos, Majer, Ideye oraz Neymar. Świetne karty specjalne. Dwie piękne karty Winter Star. No po prostu czego chcieć więcej, moi drodzy. Jest i karta Game Changer. Dwa fansy, trzy karty Eleven. To wszystko tutaj widzicie. I oczywiście taka kupka bazówek. Wszystko to w tej dużej puszce, którą wam serdecznie polecam. Update Edition FIFA trzydzieści pięć. Żegnam was z tym oto dużym akcentem. Do następnego odcinka. Cześć!